Cześć, nazywam się Klaudia albo Mrówa. Yy, tatuuję Pokemony, anime, mangę, generalnie yy, szeroko pojęty fanart. Co mam jeszcze mówić?
E, powiedz mi, skąd zainteresowanie e, Pokemonami?
Yy, zainteresowanie Pokemonami zaczęło się o, od tej gry, którą jeszcze moja starsza siostra y, dostała, jak ja miałam siedem osiem lat, z tego co pamiętam. Także y, my się biłyśmy o to, kto będzie grał, bo był jeden Game Boy Color. Y, <laughs> także generalnie były mocne walki. No i od tego się wszystkiego zaczęło, zwłaszcza ja chodziłam wtedy do szkoły, jeszcze chyba wtedy tak, do podstawówki. No i zaczął się szał na tazosy, które były w chipsach.
Mhm.
Zaczęło lecieć anime, z tego co pamiętam, na Polsacie. No i wszystko się napędziło mega i od tamtego czasu w zasadzie od gier wszystko się zaczęło. I, i tak, i zostaje ze mną do dziś. <laughs>
Przedstaw się i powiedz, e, co, co tu robisz? <laughs>
Jestem Weronika, y, jestem z Poznania, przyjechałam do Mrówy na kolejny tatuaż.
Na kolejny tatuaż. To pokaż mi swoje tatuaże, które już masz od Mrówy.
Y, to jest pierwszy,
Piękny jest.
ten drugi, później był ten wygięty, skorbany,
Mhm.
czwarty, a tutaj będzie dzisiejszy.
Mhm. Okej. I co to będzie?
Y, to będzie Togepi z pierwszej generacji.
Okej, no to świetnie.
Y, planuję od Mrówy cały rękaw.
Cały rękaw od góry do dołu.
Tak, zaczynamy od dołu. Jest dużo tych Pokemonów i każdy wybór to jest naprawdę walka z tym, którego wybrać.
A skąd fascynacja tatuażem?
Ja jestem klientem studiów tatuażu od, odkąd skończyłam dziewiętnaście lat, także już chciałam mieć tatuaże w szkole, zawsze mnie to fascynowało. Dobrze, że można się dziarać już jak jest się pełnoletnim, bo jakby, jakbym mogła się tatuować w te tematy, które chciałam w szkole, no to byłoby źle. <laughs> Ale tak, jak miałam właśnie dziewiętnaście lat, poszłam na pierwszy tatuaż, to było w łódzkim studiu, a później drugi tatuator, który jest takim moim guru, mnie bardzo zainspirował, bo robiliśmy akurat nie z Pokemonami, a z Transformersami, ale y, tatuaż właśnie półnogawkę.
No i taki mega kontakt z nim złapałam, pozdrawiam Cię, Jauchen. E, I on mnie tak mega zainspirował, żeby też spróbować w tej branży. No i dopiero później zaczęłam podejmować kroki, żeby, żeby tatuować.
Powiedz mi, od ilu lat masz swój salon? Jak do tego doszło?
Pracownię, pracownię Geeky Nest mam od dwóch lat, teraz w lipcu, tak, stuknęły dwa lata. Zawsze chciałam mieć taką kameralną pracownię, właśnie w takich klimatach growych, anime, mang i tak dalej. I generalnie w swojej karierze jakby nie spotkałam za bardzo ludzi, którzy mieliby wspólne zajawki, więc jestem tutaj pracownię indywidualnie, sama tatuuję, tak? Ale na szczęście jakby rynek się też rozwinął i poznałam dużo tatuatorów w innych miastach, którzy się zajmują właśnie anime, mang- mangami, właśnie Pokemonami i tak dalej, więc sobie też jeżdżę do nich gościnnie na guest spoty. No a póki co to sobie siedzę tutaj w mojej jaskini małej. <laughs>
To gdzie Cię można znaleźć yy, ogólnie w kraju?
W zeszłym roku byłam w Poznaniu, w Katowicach. To są takie parodniowe wyjazdy, tak? W Gliwicach, yy, w Toruniu. W przyszłym roku na pewno będę znowu w Poznaniu. Planuję także Wrocław, Toruń, jak się uda jeszcze raz, Gdańsk, Kraków, Płock. Także zobaczymy, czy mi się kalendarz, o, czy kalendarz mi się nie skurczy na tyle, że trzeba będzie jeszcze na następny rok, ale na pewno takie parę wyjazdów organizuję po Polsce. No fajnie jest tak wyjeżdżać też, powymieniać się zajawkami z innymi tatuatorami właśnie, którzy siedzą w tych dziedzinach. No, bardzo rozwijające i takie pobudzające kreatywnie są to wyjazdy, no i właśnie cieramy sobie jakieś fajne temaciki z klientami. Na pewno jest na przykład, jak komuś na przykład jest bliżej, no to też mega chętnie przychodzi tak na taki gościnny wyjazd.
Skąd wiesz, ile, znaczy, czy według projektu masz, masz jakiś projekt, masz go wydrukowany, widzieliśmy go zresztą przed chwilą.
No. Tak, on jest taki bazowy, resztę mam w głowie.
Resztę masz w głowie kolorów, tak?
No, to jest tak, że jakby ja już cały proces twórczy leci na skórze, tak, że e, jakby projekt jest samym konturem, gdzieś tam mamy referencje z anime, czy tam z gry, a reszta jakby stylizowania, jakieś tam moje inwencje już jest na skórze.
Okej, rozumiem.
I to jakby trzeba po prostu znać portfolio, żeby wiedzieć, w jakim ja tam stylu pracuję, bo pa- pracuję w paru stylach. W takim klasycznym kolorze, w szkicu. Jeżeli chodzi o czernie, to dotwork też szkic. Tak to wygląda.
Wolisz pracować w kolorze, czy wolisz szkice?
Znaczy, najbardziej lubię kolorowy szkic. O!
O, okej.
<laughs> I kolor klasyczny. Także ja jestem bardziej kolorowa, ale oczywiście w czerniach tatuaże też wykonuję.
Jakby kolor zawsze technicznie moim zdaniem jest trudniejszy i bardziej taki rozwijający.
Skąd bierzesz inspirację do wzorów?
O kurde, powiem tak, szczerze mam bardzo dużo pomysłów, które po prostu gdzieś tam w mojej głowie się kotłują, a mam bardzo ograniczoną ilość czasu, żeby je oczywiście przelewać na papier, ale też na przykład zagraniczni artyści, bo taka scena fanartowa tatuażu jakby za granicą jest o wiele, ma dłuższą historię niż u nas. No to na pewno jak zaczęłam się interesować tym tematem, to bardzo dużo oglądałam właśnie zagranicznych artystów. E, oczywiście gry i anime, no bo to jest jakby logiczne, tak? Także cały czas mam mnóstwo pomysłów. To jest tak, że często klienci mnie inspirują. Ktoś zarzuci jakiś taki dany pomysł i mój mózg już jakby leci dalej, że a może można byłoby coś tam dodać i coś tak ugryźć inaczej. No i powstają te wzory, jakie widzicie w moim portfolio.
Czy częściej masz klientów z pokemonowymi tatuażami, czy częściej z anime, czy, czy róż, różnie bywa?
Znaczy generalnie to jest najróżniej, ale na przykład dajmy na to teraz wrzesień, co się zaczął, miałam cały tydzień pokemonowych wzorów, także jest <laughs> ekstra. Też mamy na przykład tutaj taką listę. E, mam tu cały Pokédex, wszystkie dziewięć genów, razem z mega ewolucjami, razem z galariańskimi formami, tam wszystkimi formami. I każdy klient, który na przykład wytatuuje pierwszy raz dany, danego Pokemona u mnie, to sobie skreślam taki Hall of Fame. I nagrywamy zawsze filmiki i wszyscy się cieszą i wręcz jestem w szoku, że klienci mega rywalizują, kto pierwszy skreśli Pokemona. Ja to <laughs> założyłam tego Inkdexa tak na zasadzie dla siebie, dla zabawy, dla zajawki, a klienci mega to podchwycili i o dobra, nie skreślałaś tego, to ja biorę, szybko się umawiam, żeby mi ktoś go nie sprzątnął sprzed nosa. Także mega jest, jestem mega y, zszokowana i zadowolona, że to tak fajnie chwyciło, że jest taka zabawa.
Czy jeżeli wybierz, wybiorę jednego Pokemona, yy, okej, czyli pierwsza osoba skreślona, ale może przyjść klient z tym samym Pokemonem.
Mhm. Tak, oczywiście, oczywiście. Zawsze y, to nie jest tak, że ja go skreślam i już nie robię absolutnie nigdy Pikachu, nie wiem, Charmandera czy coś takiego. Absolutnie nie, tylko pierwsza osoba, która się zgłosi, wykreśla, że ja mam go wydzieranego, czyli złapanego, tak? Tak to właśnie działa. No i mam też taką akcję pod tytułem Los z maszyny. Ta maszyna jest tu za mną. Jest taka maszyna na przykład i y, jest taka akcja, że można sobie w prom- takiej prom- promocyjnej cenie wylosować poksa i to działa tak, że zaczynamy od pierwszej generacji i wszystkie te, co są tam nieskreślone w tej rozpisce, są w takiej maszynie. I można sobie wytatuować albo w ciemno, czyli losujesz w ciemno i kompletnie nie wiesz, co ci wypadnie. My ustalamy tam tylko, czy to ma być czerń, czy kolor i miejsce na ciele.
I jakby z opaską na oczach cały jest proces, dopiero się widzi tatuaż wykonany na koniec. I to jest taka właśnie najmniejsza cena, albo w normalnym trybie, że na przykład masz na jednego Pokemona dwa losy. Czyli możesz sobie, jak nie wiem, wylosujesz coś, co mega ci się nie podoba, to możesz jeszcze raz. No i też jest taka możliwość, no i skreślamy. Jak skończy mi się pierwsza generacja, to lecimy z drugą, żeby po prostu uzupełnić cały ten Pokédex. Znaczy pewnie przy ponad tysiącu Pokemonów może być mi ciężko wydzierać je wszystkie, ale mam ambicje na pierwsze trzy generacje, to na pewno.
Powiedz mi, ile trwa wykonanie takiego tatuażu, bo ja w sumie się mhm. na tym zupełnie nie znam, mhm. Więc od wielkości możesz zacząć i...
Dokładnie, to wszystko zależy od wielkości tatuażu, od skomplikowania wzoru, od wybranego miejsca na ciele. No i oczywiście od wytrzymałości klienta, bo to też zależy, yy, czy na przykład ktoś jest w stanie wysiedzieć całodzienną sesję, która trwa około sześciu do siedmiu godzin samego tatuowania, albo na przykład połówkową sesję, to już zawsze dogadujemy z klientami. No to jest kwestia mocno indywidualna, tak? Yy, dzisiaj na przykład będziemy robić Togepiego i on będzie na rękawie klientki i no, on będzie raczej w takim przyjemnym rozmiarze na pół godziny do godziny robienia. I on będzie tak pewnie do dziesięciu centymetrów wysokości. To też jest w zależności też od stylu, bo na przykład taki szkicowy styl zamaszystą, ekspresyjną kreską robię szybciej, no bo jakby on taki jest, bo taki full color, na przykład takie gładkie cienie i tak dalej, trochę się to dłużej robi. Także to wszystko zależy. Ja rozmawiam zawsze z klientami, na przykład przy dużych projektach rozkładamy sobie pracę na przykład na zamiary, bo na przykład też rękawy, no to jest ileś tam sesji oczywiście, a taki Pokemon to jest bardzo taki do dziesięciu do dwunastu centymetrów, bardzo fajna, szybka sesja, godzinka do dwóch i mamy Pokemona.
No to super. A powiedz mi, ile trwa taki rękaw? Jakbym na przykład cały rękaw chciała w jeden mhm. dzień zrobić. Czy to jest możliwe?
W jeden dzień ja bym Ci nie zrobiła. Na pewno są tatuatorzy, którzy na przykład podejmują się pracy w cztery osoby, znaczy akurat na rękawie to, to nie widziałam, ale na przykład pięć tatuatorów robi Ci plecy i to jest na przykład, oni są w stanie zrobić to na dzień lub dwa. Ja się takich hardkorowych akcji nie podejmuję raczej. U mnie rękaw to jest tak około pięciu sesji całodziennych. No i na przykład umawiamy się minimum tak co miesiąc, maksimum nie ma, bo na przykład klienci przyjeżdżają co pół roku. Oczywiście w zależności od czasu i zasobów, jakie, jakie ma klient. I albo właśnie pracujemy w trybie sesji całodziennych, czyli siedzimy w opór tak cały dzień. Tak około sesja to jest jedenasta, dziewiętnasta, około, bo to widełki, no bo można skończyć trochę szybciej, trochę później. Albo na przykład w trybie sesji połówkowych, że tak trzy godzinki tatuowania, żeby też się tak nie umęczyć. No bo tatuowanie jest takie, że do pierwszych trzech godzin, tak uogólniając, no bo to każdy klient jest inny i ma inną wytrzymałość, to jest jeszcze w porządku, nawet przyjemne, a później skóra puchnie, już też to, to leżenie, ta, ta pozycja męczy i tak dalej. I niektórzy albo chcą zrobić jak najwięcej, bo na przykład mają dużo kilometrów do dojechania do pracowni, albo sobie robimy takie krótsze spotkania, żeby wyjść, że tak powiem, bez szorowania szczęką po ziemi, tak, i, i żeby nie było aż takiego zmęczenia. Także to już do dogadania z klientem.
Powiedz mi, jak mocna jest ta kalka, bo widzę, że nakładasz specjalny żel.
Tak. To jest wazelinka, żeby igła miała poślizg.
Wazelinka. Mhm. Rozumiem. I jak głęboko się wbijasz?
Generalnie tak około, jakby tak technicznie rzecz uogólniając, to jest około tam dwóch milimetrów, ale to jest też płycej albo głębiej, w zależności od tego, jakie jest też miejsce na ciele, kto jaką ma skórę. To jest głównie, wiesz, jakby dostosowywane w trakcie, nie? Bo też na plecach inna będzie głębokość niż gdzieś tam, gdzie jest zgięcie, jakaś cieńsza skóra, więc tatuowanie to już jest takie, takie zajęcie wrażeniowe, że ty się dostosowujesz na bieżąco i jakby to doświadczenie jest ci w stanie pozwolić jakby wiedzieć już, nie? Na jak głęboko się możesz wbić i jak powinno się wbić, żeby to, wiesz, dobrze się działo, nie? No i żeby krzywdy nie zrobić oczywiście.
Mhm. Czy kiedykolwiek powtarzasz wzór?
Znaczy, y, nigdy nie powtarzam wzoru jeden do jeden.
Mhm.
Y, jeżeli nawet ktoś sobie życzy Pokemona w danej pozie, na przykład typowo jak z Pokédexa, to ja zawsze coś tam proponuję, żeby to nie był taki sam, identyczny. Y, czy to stylowo trochę pozmieniać, czy dodać jakieś dodatki, nie wiem, do szałota wodę, czy coś takiego. Y, czasami też klienci sami jakby wychodzą z taką inicjatywą, żeby coś tam pododawać, pozmieniać. Nie wiem, robimy na przykład czasem crossy, że jest Scyther z opaską Konohy, tak, czyli z Naruto. Y, więc nie, jeden do jeden nie robię i odwodzę od tego, no bo żeby to było unikalne dla każdego, żeby każdy miał swój taki wzorek na ciele, nie? Także na pewno się tam coś, coś tam zmienia, nie?
Zawsze jest tak, że około trzech miesięcy trzeba do ciebie czekać?
Czy ja otwieram zapisy tak właśnie na okresy trzymiesięczne? Oczywiście są takie sytuacje, że na przykład zwalnia mi się termin, to zwykle tak spontanicznie, no bo ktoś nie może dotrzeć, na przykład to jest termin na za tydzień. Ja takie terminy wtedy wrzucam na Instagrama, zwykle na Facebooka yy, i wtedy komunikuję. Czy na przykład klienci, co są umówieni na późniejsze miesiące, się odzywają, żeby ich wrzucić po prostu wcześniej. Także nie zapisuję na dłużej, no bo to też jest kwestia organizacyjna dość mocno. Poza tym też jak ktoś nie może dotrzeć, czy, czy potrzebuje wpaść na jakieś tam poprawki, czy coś, no to, to łatwiej jest mi go wrzucić niż, nie wiem, na przykład na rok do przodu, żeby taka osoba nie czekała rok. Tak to wygląda.
Jak dbać o taki świeży tatuaż?
To tak, jeżeli chodzi o dbanie o świeży tatuaż, to u mnie każdy klient zawsze dostaje taką wyprawkę dzielnego pacjenta, w którym są wszystkie, wszystkie informacje na karteczce. Mam też taką formę podlinkowaną w internecie, więc sobie też można zajrzeć. Jest to, no, dużo by opowiadać. Tak w skrócie, dzień, dwa jesteś pod opatrunkiem, albo to jest opatrunek second skin, albo opatrunek, podkład higieniczny, czy też folia spożywcza, chociaż to już raczej y, Najmniej klientów sobie coś takiego wybiera. To już w zależności od tatuażu, no bo to też inaczej się goi mały, czarny tatuaż, a duże kolorowe kompozycje to też trochę inna bajka, więc to już raczej jest taka kwestia indywidualna, jakby rozmowa z klientem. Ja wtedy wszystko mówię, też jestem, że tak powiem, dostępna online do jakichś pytań, czy nie wiem, jak komuś, ktoś potrzebuje jakieś pytania zadać, czy nie jest czegoś pewny, czy się dobrze goi, to ja zawsze też jestem online, żeby udzielić takiej informacji. Także nie będziemy się zagłębiać w szczegóły, ale czy takie gojenie to jest około dwóch tygodni, takie wstępne, bo jakby głębsza warstwa naskórka to się goi około trzech miesięcy, ale takiego naszego dbania wymaga dziarka tak około dwóch tygodni, takiego bardziej pilnowania, co nie?
Mhm. Jaki jest twój ulubiony Pokemon? Wróćmy do Pokemonów.
O kurczę, przy ponad tysiąc obecnie to ja naprawdę nie jestem w stanie wybrać jednego. Też dostaję od klientów czy od obserwujących na Instagramie takie pytania. Ja naprawdę nie jestem w stanie. To może przejdźmy od razu do tego, co mam wytatuowane. <laughs> Dobra, generalnie mam wytatuowane dwie Rayquazy, jedną zwykłą, drugą shiny, Litena, Ditto, czyli mam już wszystkie, hehe. E, mam Kimono Girl ze Espeonem, e, Lugię z Articuno, Charizarda i chyba nikogo już nie pominęłam, ale tak to wygląda. Więc myślę, że to są takie moje topki. Oczywiście Mew z Mewtwo też, jako że za dzieciaka Pokémon film pierwszy był na kasecie V H S zapętlany non-stop, <laughs> więc znam na pamięć ten film, więc na pewno jest mocno w serduszku. No ogólnie generalnie te pierwsze trzy geny są dla mnie takie najbardziej nostalgiczne, więc przy niej się trzymam najmocniej, chociaż mam Litena, więc też w tych nowych genach jak najbardziej mam swoje ulubione poksy.
Pewnie miałaś tak kiedyś, jak byłaś młodsza, że na przykład jechałaś na rowerze i wywróciłaś się na asfalt i zdarłaś sobie kolano albo rękę.
Mhm. Mhm.
No to, to jest właśnie uczucie takie, jakbyś przejechała gołym ciałem po asfalcie.
Okej, dobra.
Albo
<laughs> Źle to brzmi.
źle, ale życie cię przygotowało na to po prostu.
A zdarza ci się, że klient na przykład rzuca ci kilkoma Pokemonami i jesteś w stanie z tego coś stworzyć?
Oczywiście, to się dzieje generalnie na okrągło. To nie jest też tak, że każdy ma swój sprecyzowany jakiś pomysł. E, też dużo osób, co jest super, liczy na to, że jakby stronę techniczną i wz-, jakby wzoru designu zawsze zostawiają mi. Czyli na przykład mówię, a słuchaj, chcę dużego Mewtwo na ramię. Okej, to ja już wiem, że ktoś chce dużego Mewtwo na ramię i ja sobie już jakby działam. Jakby najlepsze wzory powstają, kiedy ja mam też swobodę taką kreatywną i artystyczną. Była też taka sytuacja, że klient jakby stworzył sobie, znaczy jakby stworzyliśmy kompozycję, tam chyba były cztery Pokemony, wszystkie były wylosowane z maszyny.
Więc wylosował na miejscu już cztery Pokemony, no i ja wtedy stworzyłam wzór i mieliśmy taką kompozycję, tak? Więc jakby możliwości jest bardzo dużo. Yy, też na przykład ktoś mówi, a bo wiesz, ja lubię Pokemony duchy, mam takie, nie wiem, sześć ulubionych, ale tam ile zmieścić ze trzy, to takie topki od jeden do sześciu mi wypisuje. Ja wtedy to, co mi najbardziej gra z kompozycją pod dane miejsce na ciele, ja wtedy tworzę wzór. No i zwykle się świetnie przy tym bawimy. <laughs>
Ile ci zajmuje taka kompozycja? Mówisz teraz, że na miejscu ktoś tak, przychodzi, tak. Wylosuje kilka Pokemonów i ty jesteś w stanie stworzyć.
Tak, oczywiście. Znaczy generalnie ja najwięcej, znaczy ja już tylko pracuję na tablecie graficznym, na iPadzie, więc generalnie nie mam, znaczy przy takim zaawansowanym sprzęcie technicznym, jaki teraz mamy, to jest kwestia od piętnastu minut do godziny półtorej stworzenia takiego projektu. Na przykład jak mamy duży projekt, no to wiadomo, że on będzie trochę dłużej, ale to zależy, na przykład czy są jakieś potrzebne poprawki od klienta, czy nie. Też na przykład łatwiej mi zaprojektować jest wzór, jak ktoś jest na miejscu i na przykład wcześniej mi nie wysłał zdjęcia, ja mogę sobie takie zdjęcie pod dane miejsce zrobić już od razu i zaplanować taką kompozycję.
Ile czasu ci zajęło, żeby dojść do takiej, do takiego poziomu w tatuatorstwie?
Znaczy generalnie zadałaś to pytanie w taki sposób, jak ja bym była nie wiadomo jakim mistrzem w ogóle tatuowania. <laughs>
Ja się zupełnie na tym nie znam i dla mnie to jest wow.
Ja sobie rozumiem. Znaczy generalnie jeżeli chodzi o mój staż tatuatorski, to tak w studiach zawodowo zajmuję się tym od czterech i pół roku.
Mhm.
No tak intensywnie, no to tatuuję od pięciu, no bo wiadomo, na początku to tak mocno amatorsko i nieregularnie, no bo tak się zaczyna w tatuowaniu, zanim się nabierze jakieś tam wprawy w studiu. Teraz najbliższe terminy będą w grudniu. Mam teraz tak, piętnastego września otwieram na grudzień, styczeń i luty. Na te trzy miesiące.
No to w takim razie zapraszamy wszystkich.
Tak jest, zapraszam oczywiście na Pokemony przede wszystkim, bo to jest zdecydowanie mój jakby top temat. I chyba tak jak myślę, to ich, myślę, że spokojnie z dwie trzecie tatuażu, które robię, to będą Pokemony. Oczywiście to już zależy, bo tak jak mówiłam wcześniej, to zależy od miesiąca. Bo na przykład ktoś zobaczy więcej Pokemonów, to o, więcej Pokemonów, jakby klienci czują ten vibe, ale oczywiście też anime, manga i tak dalej też jest dużą częścią gry właśnie tego, co robię, także zapraszam do obejrzenia portfolio i mam nadzieję, że się spotkamy na sesji. O, i teraz na sam, tam jest, do, do dziury.
Jest! Do dziury.
I trzeba ją opuścić, no. Dobra, łap to. To wyłączę. Mogę Ci pokazać, co wylosowałaś.
Dobra, pokaż proszę.
Diglett. Nie, Cloyster.
Jezus Maria, gorzej być nie może.